Moi drodzy, witam Was. Teraz czas na filmik o ułamkach. Znowu nasze ułamki, ale tym razem ułamki na osi liczbowej. Jakie to będą ułamki? Zwykłe. Ułamki zwykłe. Powinnam to wszystko robić na kratkowanym papierze, ale ja myślę, że sobie dzisiaj poradzimy w takiej formie, bo tutaj w Painciku akurat to mogę innymi kolorami fajnie to wszystko robić. Ja chciałam Wam coś pokazać dzisiaj. O, spróbujemy sobie narysować taką oś. I cała trudność, słuchajcie, teraz w rysowaniu tej osi to będzie, już Wam powiem jaka. To będzie zaznaczanie równych odległości. Bo co pamiętacie z ułamków? Że ułamki, tak, to są jakieś części całości, ale muszą być identycznie takie same, tak? Taki mały przykład Wam dam. O, gdzieś tu jest kółeczko fajne. Mamy kółeczko. A właśnie, a zrobimy sobie takie równiutkie kółeczko. I co z naszymi ułamkami? Słuchajcie, ważne jest, że jak chcę podzielić, o, zawsze mówię, że to jest jakaś pizza. Może ją równiutko na połóweczki. Szło mi tak równiutko. Staram się bardzo, tak? O, bym kupiła prawdziwą pizzę i bym na takie kawałki pocięła. A wyszło mi to w miarę równo, co? Czyli mam całą pizzę podzieloną na cztery części, a będę teraz bardzo głodna i chcę sobie jedną część zjeść. O, tą. Dobra, zajadam. Smakuje mi bardzo, ale chcę się zastanowić, jaka to jest część z tego kółeczka. No to jest jedna. Zjadłam jeden kawałek, licznik mi liczy, ile zjadłam, a wszystkich części jest ile? Cztery. Czyli jedną całość podzieliliśmy wcześniej na cztery części, o tym zawsze mówi mianownik, na ile części dzielimy, a licznik liczy nam tak jakby te kawałki, które chcemy zjeść, tak? Jedna czwarta. Dobrze, czyli to wszystko powinno być fajnie równe i dlatego teraz największe wyzwanie dla mnie, żeby zrobić równe kreseczki. Ale na tej osi od razu mogę sobie tylko napisać zero, Bo ja jeszcze nie wiem przy ułamkach, jaką tutaj mam jednostkę obrać. To jest właśnie cały problem w ułamkach. No i na co patrzeć, słuchajcie, żeby dobrać dobrą jednostkę? Patrzymy na mianownik. Jeżeli w mianowniku jest cztery, to musimy dobrać taką jednostkę, żeby były tutaj jakieś takie cztery równiutkie odcinki. I to ja spróbuję teraz zrobić. Myśmy to robili na lekcji, na kartce, w kratkę. Pamiętacie, braliśmy linijkę i idealnie, fajnie od linijki rysowaliśmy co jeden centymetr. A ja na tablicy, wiecie, zawsze wszystko robię na oko, nie? No oczywiście tam, gdzie trzeba, kąty i tak dalej, to przyrządy używam, ale jak rysuję osie, to jakoś mi się to tak na tablicy udaje w miarę. To spróbujemy tutaj tak samo. Bym zrobiła pierwszy odcineczek, o, taki, a mam podzielić wszystko na cztery równe. To jeszcze bym musiała zrobić kreseczkę tu. Jest to tak mniej więcej równo, popatrzcie. No, tak w miarę mi to wychodzi równiutko, nie? Co jeden centymetr. Jeszcze. Ile mam już tych odcineczków? Tu mam jeden, tu mam drugi, tu mam trzeci, a muszę ich mieć ile? Cztery. No to jeszcze muszę jedną kreskę zrobić. O, i mam cztery odcineczki. O, to taki może troszkę mniejszy. Powinny być idealne, tak? No, może mi się nie udało aż tak bardzo ten ostatni. Dobrze, ale Wam na karteczce, byście rysowali kratkowany papier, to Wam się uda idealnie. Co jeden centymetr. Teraz liczmy, ile mamy tych wszystkich odcineczków. Od zera do pierwszej kreski mamy jeden, tu mamy drugi odcineczek, trzeci i czwarty. I na tym czwartym odcineczku, tam gdzie on się kończy, to dopiero, słuchajcie, napiszemy, że tam będzie jedynka. Czyli to jest taki jeden cały odcinek i podzieliliśmy go na cztery równiutkie, malutkie kawałeczki, takie małe odcinki. I teraz chcemy się zastanowić, gdzie znajdzie się ta nasza liczba jedna czwarta. Jedna z czterech, tak? Zawsze zaczynamy od zera, czyli jak tu było zero, to tu będzie się kończył pierwszy odcinek z tych wszystkich czterech. Czyli ten pierwszy, jedna czwarta, ten pierwszy zaznaczymy właśnie na tej pierwszej kresce, tam gdzie się ten pierwszy malutki kawałeczek kończy. Czyli tutaj, słuchajcie, napiszę sobie, że to jest jedna czwarta. O właśnie, w tym miejscu. No to na drugiej kresce co będzie za ułamek? Dwie czwarte. Dwie czwarte.
A na trzeciej będą trzy czwarte. Trzy. O, ale mi te trzy wyszło. Jakieś takie płaskie, nie? Powinno fajne trzy wyjść. Dobra, lepsze. Trzy czwarte. A co powinno wyjść na czwartej kresce? Cztery czwarte. A czy prawdą jest, że cztery czwarte to jest jedna cała? No bo jak cztery podzielimy przez cztery, pamiętamy, że kreska ułamkowa zastępuje nam dzielenie. To wyjdzie nam jedna cała. No i mamy tutaj cztery czwarte, a tutaj mamy napisane, że to jest jedna cała. Tak? No i w ten sposób tak sobie ułamki rysujemy. Wszystko jest dobrze i to dość dobrze Wam poszło. Tak, jeżeli mamy tylko ten sam mianownik i za każdym razem chcemy sobie coś takiego zrobić. O, słuchajcie, teraz chciałabym mieć osiem czwartych. Gdzie to zaznaczyć? No tutaj mam cztery, to znowu muszę taki jeden centymetr robić, to by było pięć czwartych, tu by było co? sześć czwartych, tu byśmy mieli co? siedem czwartych i co tutaj by było? osiem czwartych. To co mamy tutaj zaznaczyć, tak? osiem czwartych. Ale ile to jest osiem czwartych? Czy nie jest to przypadkiem osiem podzielone przez cztery? Jest to dwa? No właśnie, okazuje się, że tutaj mamy dwie całe. I sprawdźmy, czy od zera do jedynki mamy cztery centymetry, czy od jedynki do dwójki mamy znowu cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Zgadza się, prawda? Czyli tutaj mamy jedną całą, podzieloną na cztery małe odcineczki. Tu mamy drugą całą i ona też jest podzielona na cztery malutkie odcineczki. No i potem dalej byśmy mogli dziewięć czwartych zaznaczać, dziesięć czwartych, jedenaście czwartych, dwanaście czwartych. dwanaście przez cztery byłoby trzy, czyli by były trzy całe. Tak? W ten sposób byśmy sobie te ułamki zaznaczali. Ale chciałam Wam dzisiaj właśnie pokazać jeden trudniejszy przykład, bo to na lekcji robiłam z moją klasą czwartą i widziałam u niektórych strach w oczach. Tak, jak ja widzę taki strach w oczach, to od razu wiem, że coś się dzieje niedobrego, że gdzieś coś muszę więcej razy wytłumaczyć. I już wiem, o co chodziło. W następnej lekcji jeszcze raz będę z nimi to robić, ale mam nadzieję, że niektórzy, tam mam takich fajnych uczniów, stale mnie oglądają, że niektórzy już zobaczą ten filmik i już będą więcej na lekcji wiedzieć. Widzicie, narysowałam drugą oś i teraz mieliśmy takie zadanie, Że były takie różne ułamki do zaznaczenia i było, słuchajcie, coś takiego. Jedna szósta, potem były dwie trzecie i jedna druga. O! I tu jest mały kłopocik. Dlaczego? Bo mamy trzy różne ułamki, tak? Bo one się różnią mianownikami. Mamy mianownik sześć, mamy mianownik trzy i mamy mianownik dwa. Jeżeli wszędzie byłby taki sam, no to wiecie już, jak to robić. Dzielimy jedną całą na równiutkie takie kawałeczki, nie ma problemu. Ale tu jest problem, bo tu jest sześć, tu trzy, a tu dwa. No to najlepiej popatrzeć na ten największy. Na pewno musimy to podzielić na sześć kawałków, tak? No to najlepiej zrobić co centymetr. To będziemy mieć co centymetr. Zrobimy tak. Jeden, drugi centymetr, czyli trzeci, tak? Już mamy trzy kawałki, trzy centymetry. Czwarty, piąty i szósty. Wyszło mi to w miarę równiutko, tak? My na karteczce to fajnie równiutko linijką zrobimy. I tu, słuchajcie, powinna być jedna cała, ale sprawdźmy, zanim to napiszemy, czy mamy sześć malutkich odcineczków. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Ten szósty się tutaj kończy, to tu mogę napisać, że jest jedna cała. Tak? Dobra. To jedną szóstą to myślę, że nie będzie problemu, gdzie ją zaznaczyć, prawda? Idziemy od zera i tu ma się kończyć pierwszy odcinek, czyli tutaj na pewno będzie jedna szósta. Dobra, to nam poszło gładko. Ale teraz jest problem, co z tym? Tutaj mamy w mianowniku trzy. A co to znaczy? Że tą jedną całą powinniśmy podzielić tylko na trzy odcinki, a my mamy sześć. To co teraz z tym zrobić? No, powinny być tylko trzy. Słuchajcie, i gdybym wzięła na przykład co dwie kreseczki, i to by był jeden odcinek, tu drugi, a tu trzeci. To podzieliłabym wtedy tą jedną całą na trzy części. Zobaczcie, to byłby jeden odcinek, tak, a w nim by się mieściły takie dwa maleńkie, tak? Teraz stąd dotąd to byłby drugi taki odcinek i znowu te dwa maleńkie w środku by się nie mieściły. I stąd dotąd to byłby jeszcze taki trzeci. O!
To podzieliłam całą tą jedną całą na trzy, teraz tylko części. A ten mianownik mi mówił, że muszę tą jedną całą podzielić na trzy części, prawda? No to mam trzy części, tak? No i chcę teraz zaznaczyć gdzieś dwie trzecie. No to jedna trzecia kończyłaby się tu, w tym miejscu, tak? Tutaj byłaby jedna trzecia. No to dwie trzecie gdzie będą? O, tu, tam gdzie się kończy ta druga część, prawda? Czyli tu się kończy ten drugi odcinek. Taka nasza fajna chmurka. Czyli tutaj w tym miejscu będzie dwie trzecie, bo jedną całą podzieliliśmy na trzy części. Raz, dwa, trzy, ale że liczymy zawsze od zera, czyli tu by się kończyła jedna trzecia, to tutaj się będzie kończyć dwie trzecie. O właśnie, dobra, jakoś nam się udało, nie? No ale widzicie, że mamy jeszcze jeden problem, że mamy teraz zrobić jedną drugą. No to jedną całą musimy podzielić tylko na dwie części, a mamy sześć odcineczków. To jak to zrobić, żeby były tylko dwie części z sześciu odcinków? No, to mówicie, że trzeba by było wziąć po trzy takie malutkie kawałki, tak? Gdybym wzięła, słuchajcie, trzy takie małe odcineczki i jeszcze trzy, to miałabym tak podzielone to równo na pół? No chyba by było, nie? To spróbujmy zrobić jeszcze takie chmurki. O, stąd do zera. To by był taki jeden odcinek, taki duży, w którym byłyby te trzy malutkie. I stąd dotąd, o, byłby taki drugi, tak? Właśnie. I teraz ten sam odcinek na niebiesko mamy podzielony na dwie części. Ten sam odcinek na pomarańczowo mieliśmy podzielony na trzy równe części. I ten sam odcinek na fioletowo mieliśmy podzielony na sześć części. I teraz się musimy zastanowić, gdzie będzie jedna druga, czyli tu, gdzie się kończy ta nasza niebieska część, prawda? Tu w połowie, tak? Czyli tutaj na tej kreseczce byłaby jedna druga.
No właśnie. I tak to wygląda. Jak mamy różne mianowniki, to w ten sposób to trzeba robić. Oczywiście, jakbyśmy chcieli wziąć drugą całą, to znowu byśmy musieli całą zabawę zrobić od początku. Najpierw pamiętać, że jest mianownik sześć, czyli zrobić znowu co centymetr kolejne sześć kreseczek, tak? Sześć odcineczków. Raz, dwa, trzy, mam dopiero cztery, pięć i sześć. Tak? Mam sześć odcineczków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli tu by była o liczba dwa, dwie całe. I gdybym na przykład chciała teraz zrobić taką liczbę, zaznaczyć jedna cała i cztery szóste, to gdzie bym to znalazła? Tu mam już jedną całą, tak, jedna cała jest tutaj w tym miejscu, a mam jeszcze po tej jednej całej znaleźć cztery szóste, czyli jedna cała, następna kreska to by była jedna cała i jedna szósta, jedna cała i dwie szóste, jedna cała i trzy szóste. No to chyba tutaj byłaby jedna cała i ile? Cztery szóste, cztery szóste. Tak? Jedna cała i cztery szóste. Dobra. A gdybym chciała teraz sobie zrobić jedną całą i jedną trzecią, o, gdzie to będzie? Mamy ten odcineczek podzielić znowu na trzy części, prawda? Czyli coś takiego jak tutaj było. Musimy na trzy równe części. To zaś musimy te nasze trzy chmurki tu zrobić. Jedna, druga, o, no, ale druga jest w tym samym miejscu, gdzie była jedna cała i cztery szóste, nie? I trzecia. Dobra. I chcemy zaznaczyć jedną całą i jedną trzecią. To tu mamy jedną całą, to gdzie się będzie kończyć jedna trzecia? No, tutaj, prawda? W tym miejscu się kończy, bo tutaj jest ta jedna trzecia. To tu w tym miejscu musimy napisać jedna cała i jedna trzecia.
A co tutaj by było? Tutaj była jedna cała i cztery szóste, ale tutaj moglibyśmy też napisać w tym miejscu, że co tutaj jest? Jedna cała i ile? Jedna taka część i druga, czyli tutaj byłaby jedna cała i dwie trzecie, prawda? I taka wspólna tutaj jest kreseczka, na której możemy zaznaczyć i jedną całą i cztery szóste, bo szóste, bo te malutkie kawałeczki, i jedną całą i dwie trzecie, trzecie, bo te większe, tak? Dobra. I co tam byśmy jeszcze mogli zaznaczyć? Jeszcze mamy mianownik dwa, pamiętacie? To chcielibyśmy zaznaczyć jedną całą i jedną drugą. I jak to zrobić? Ten odcinek między jeden a dwa musimy podzielić tylko na dwie części. Pamiętacie, jak zrobić, żeby były tylko dwie części? To musimy wziąć trzy takie malutkie odcineczki, nie? Byłoby raz, dwa, trzy i tutaj też by byłoby raz, dwa, trzy. To byłoby to podzielone równo na dwa. No byłoby, nie? No to słuchajcie, muszę takie chmurki zrobić. Zrobię te chmurki tak, żeby tą liczbę ominąć, dobra? Próbuję mnie zabazgrać. O, ale mi koślawe kółko wyszło. No dobra, ale stąd dotąd na pewno jest równiutko podzielone na jeden taki odcinek. I teraz stąd dotąd równiutko. O, muszę trochę nabazgrać. Dobra, taka chmurka. I stąd dotąd, tu mamy trzy takie fajne malutkie odcineczki i stąd dotąd też trzy takie fajne malutkie. Czyli jest to równo podzielone. Oczywiście te chmurki nie wyszły równo, ale to tylko chmurki tak rysuję, żeby Wam to pokazać. A my dokładnie dzielimy te odcineczki, prawda? Od linijki fajnie, jakbyśmy to na kartce rysowali, to one są takie same. No i zastanówmy się teraz, w którym miejscu będzie jedna cała i jedna druga. Tu już mieliśmy jedną całą, no to tą jedną drugą to się to kończy wszystko tutaj, prawda? Czyli w tym miejscu byłaby jedna cała i jedna druga. O właśnie. Tak, i to z Wami zrobiłam ten najtrudniejszy przykład, tak, kiedy mamy różne mianowniki. No, bo wtedy właśnie najtrudniej się domyśleć, gdzie co robić i to jakoś to tak trzeba zawsze w głowie wyliczyć, żeby się wszystko dało zrobić. Słuchajcie, gdybym Wam chciała na przykład zrobić taki przykład, no na przykład, na przykład, przykład, nie? Patrzcie, gdybyśmy mieli jedną dwunastą do zaznaczenia, To na ile części byśmy musieli jedną całą dzielić? Na dwanaście równiutkich, tak? Czyli jedna cała by nam wyszła, tam gdzie jest dwanaście centymetrów. Dobra. A dałoby się też zaznaczyć jedną szóstą. Co? Musielibyśmy zaznaczyć ten cały, te dwanaście centymetrów na sześć tylko podzielić. To wyszłoby nam tak co dwa centymetry, nie? A gdybyśmy chcieli zaznaczyć jedną czwartą, dałoby się dwanaście centymetrów, jakbyśmy podzielili przez cztery, to by nam wyszło co trzy centymetry. Też by się dało. A jedną trzecią? Czy dwanaście się dzieli przez trzy? Tak. To by wyszło nam co cztery małe kawałeczki. I jedną drugą sprawdźmy, czy by się dało. Czy dwanaście się dzieli przez dwa? No da się. Czy sześć wychodzi. Czyli byśmy podzielili te dwanaście centymetrów na pół, czyli każda część by miała po sześć centymetrów. Komu się uda, a niech spróbuje to zrobić. To będzie takie zadanie dla mojej klasy. Ja na lekcji sprawdzę, czy oni to zrobili. No a dla Was to też takie malutkie wyzwanie. Tak? Mam nadzieję, że sobie poradzicie. Zróbcie to tak samo, jak ja tutaj to całe dzieliłam na sześć części. To spróbujcie to tak zrobić. Trzymam kciuki, żeby Wam się udało. Dobrze? No to dzisiaj tyle z tej osi. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam wyjaśniłam, jak to się zaznacza. Do zobaczenia wkrótce.